Przed budynkiem Zarządu Gospodarki Komunalnej próbujemy wywalczyć podłączenie mi prądu i wody do mieszkania, do którego weszłam na dziko tak naprawdę. Nie chcą mi go nie miałam wyjścia.
No bo nie miałaś wyjścia, tak?
Miałam eksmisję na karku, nie miałam innego lokalu, nie miałam gdzie wynająć mieszkania.
Co by się stało z tobą, gdybyś nie zrobiła tego?
Urząd Miasta chce mnie wysłać do Ustronia do przytułku dla bezdomnych, razem z dwójką małoletnich dzieci. Mnie i całą moją rodzinę.
No ale przecież tam dzieci nie mogą być.
No nie, rozdzieliliby nas, ewentualnie do domu samotnej matki. Ja samotną matką nie jestem. Tak działa nasz urząd.
No tak, bo to by oznaczało rozbicie waszego związku, tak?
Rozbicie, tak. I no, rodziny całej po prostu.
I no tak. I do tego dążyli urzędnicy.
Tak. Bo nie chcieli mi pomóc. Od 3 lat starałam się o normalnie, legalnie, składałam wnioski o mieszkanie. I nie chcieli mi przyznać mieszkania. Zapierając się za dużym metrażem pokoi na osobę, mieszkania,
W tym mieszkaniu, w którym nie mogłaś mieszkać.
z którego zostałam Tak, tak. Dopiero teraz się wzięli za to, że będą mnie wciągać na listę, ale lista będzie dopiero za jakieś 2 tygodnie, a my od 3 tygodni żyjemy bez wody, bez prądu, bez ocieplenia.
I kto odciął ten prąd?
Bez niczego. Zarząd Gospodarki Komunalnej, kierowniczka.
No dobra, czyli teraz pójdziemy do tego zarządu, żeby się spytać, dlaczego odcięli prąd.
No, nie chcę mi jeszcze podłączyć, a wniosek o oczynszowanie złożyłam 28 września, a mamy już 21 październik i dalej nie mam odpowiedzi na to.
No dobra, to chodźmy do tych urzędników.
Dzień dobry. Chciałam się zapytać, co z moim wnioskiem o oczynszowanie podłączenie wody.
Proszę panią, a czemu nagrywacie nas tutaj?
Nie no, bo chcemy się zorientować, dlaczego został odcięty prąd od tego mieszkania, dlaczego próbujecie państwo zmusić.
A kim pan jest?
Jestem z Komitetu Obrony Praw Lokatorów.
No to zapraszam.
No dobrze, dziękujemy. Ta pani z dziećmi zajęła ten lokal, bo nie miała innego wyjścia. I teraz od niej odcięto prąd, próbując ją zmusić do opuszczenia tego lokalu, co jest no, działaniem, którym spełnia
No to nie jest do końca prawda, to nie jest do końca prawda.
przemoc pośrednią. No.
Ja chcę to wytłumaczyć, bo tutaj pan zarzuca jakąś, znaczy pani, przepraszam, zarzuca pewną tezę.
Mhm.
Prąd jest odcięty, bo tam doszło do włamania.
Ale to nie jest powód. To nie jest powód, żeby odciąć prąd, bo tam faktycznie mieszka, tam są dzieci i one nie mają jak się ogrzać.
Sankcjono, odebrała pani pismo, czyli sankcjonujemy to, że pani jest osobą, która zajmuje ten lokal bez tytułu prawnego. My uruchomiliśmy procedurę włączenia prądu, procedurę włączenia wody i ogrzewania.
Mamy prąd. W tym momencie nam podłączyli prąd. Nie trzeba było czekać. No.